Siema, siema, z tej strony Oliver i dzisiaj wam pokażę mój kanał, że jak nie lubicie oglądać, albo jak na przykład mnie lubicie, albo mnie oglądacie, to żebyście mogli mnie zasubskrybować. Pokazuję wam mój kanał, to jest... Czekajcie, bo ja sobie zmieniałem profilowe. O. To jest moje konto. I będziemy na nim nagrywać Fortnite'a. No. Jak wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwonku w górę. No i nara. Do następnego.